Jedno miejsce, w którym mamy wszystkie faktury, wyniki finansowe i raporty. Brzmi jak marzenie każdego przedsiębiorcy. Da się to zrobić i pokażę Wam, jak prowadzić finanse firmy w Notion.
Oto strona główna mojego dashboardu. Od razu na pierwszy rzut oka widzimy wyróżniające się wykresy, które fajnie nam pokazują, jak wygląda stan finansów w naszej firmie, gdzie możemy zobaczyć nasze przychody miesiąc po miesiącu i to, jakie były tutaj między miesiącami różnice, oraz też koszty. Tak samo możemy sobie je zwizualizować na tym wykresie. Te dane biorą się z niczego innego jak z wprowadzonych faktur. Jak to wygląda? No jeśli wejdziemy sobie tutaj na przykład w przychody, jest to prosta tabela, po prostu przechowująca nasze wszystkie faktury przychodowe. Przetrzymujemy tu informacje o stawce netto, V A T, brutto, kliencie, do którego zaraz przejdę, o datach faktury, statusach, czyli tutaj możemy sobie też zarządzać tym, czy została ona opłacona, czy nie, numery faktury i tak dalej, i tak dalej, więc te pola każdy może sobie tutaj już dowolnie dopasowywać. Można zobaczyć, że każda faktura jest też podpięta pod klienta. Dlaczego jest to ważne? Jeśli prowadzimy firmę usługową i chcielibyśmy śledzić, jak wyglądają koszty i przychody dla każdej z firm, to nawet z tego widoku możemy tutaj zobaczyć sobie naszych klientów oraz wszystkie przychody, wszystkie koszty, następnie bilans, czyli tak naprawdę dochód oraz marżę, jaką mamy na danym kliencie. Jest to liczone po prostu na podstawie przypisanych faktur kosztowych i przychodowych do tego klienta. Jeśli sobie go rozwiniemy, no to tutaj w zakładce ogólne mamy znowu to podsumowanie, ale jeśli przejdziemy do zakładki z naszymi kosztami, no to w tym miejscu możemy zobaczyć właśnie wszystkie koszty podpięte pod tego klienta i tak samo przechodząc do zakładki z przychodami widzimy te faktury przychodowe. Więc dzięki temu tutaj od razu widzimy, skąd się biorą te, te dane. No i jeśli chodzi o faktury kosztowe, to działają i wyglądają bardzo podobnie jak te przychodowe. Jednak w tym przypadku, ale tak naprawdę też w przypadku poprzednich faktur przychodowych, można stworzyć automatyzację, za pomocą której te faktury będą tutaj automatycznie się pojawiały. Bo jeśli jest mała firma i tam jest kilka faktur, to nie ma żadnego problemu. No ale jeśli firma jest duża i faktur kosztowych są dziesiątki, jak, jak i setki, no i jeśli trzeba to wprowadzać manualnie, to jest bardzo dużo po prostu monotonnej pracy. Dlatego przygotowałem taką prostą automatyzację, która jest w stanie tutaj ściągać dane z faktury i wrzucać je automatycznie do Notion. Jak to działa? Taka automatyzacja rozpoczyna się tak naprawdę od wrzucenia faktury na dysk, ale równie dobrze może zaczynać się też krok wcześniej, czyli jeśli klient nam wysyła fakturę na maila, to ona może ją sczytywać z danego maila i później też przeanalizować. No i sam scenariusz wygląda w taki sposób, e, że ściąga właśnie dane z dysku, następnie za pomocą czata G P T wyciąga te, te dane z, z faktury, jak wartość netto, data, czy została opłacona, czy nie, wrzuca do Notion i też przenosi do innego folderu z przeanalizowanymi fakturami. Więc ja tutaj mo-, możecie zobaczyć, że wrzuciłem jedną fakturę. E, tutaj, e, są jej szczegóły, jest po prostu wystawiona na sto złotych, e, brutto z nazwą kurs Notion. To jest tam jakaś moja stara przykładowa faktura. E, no i teraz chciałbym ją przeanalizować, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebym po prostu nacisnął ten przycisk. Scenariusz mi się odpala. Mm, no i wtedy na ogół taka analiza zajmuje dziesięć piętnaście sekund na, na jedną fakturę i za chwilę tutaj pojawi mi się właśnie, e, wpis z nowym kosztem. W tym momencie mi właśnie tutaj wpadł na dole. Mamy wartość netto dwadzieścia trzy procent V A T u i wartość brutto sto. Mamy datę, od razu, e, jest ustawiona jako opłacona oraz też został sczytany numer faktury. Em, można też sobie to rozszerzyć, że jeśli mamy klienta i tam mamy podpięty N I P, to on od razu może dopasowywać ten N I P do, e, do, e, do, do tego klienta z, z Notion. Ja akurat tutaj tego tak nie rozszerzałem, ale no, można tutaj też, też to zrobić. Tutaj w tym przypadku można też manualnie po prostu dopisać danego, daną fakturę do, do klienta i tak naprawdę, e, gotowe, więc no, jeśli mamy dużo faktur, to bardzo nam to, e, ułatwia sprawę i od razu te wszystkie dane, które tutaj są, przy-, zarówno przychodowe i kosztowe, e, zostały zaktualizowane. Na podstawie też filtrów możemy wyciągać dane dotyczące, nie wiem, zaległych faktur, czyli tych, które, mm, po prostu nie zostały jeszcze opłacone. Tutaj mam taki specjalny widok, więc możemy sobie w niego wejść, na przykład zobaczyć, że klient Apple ma dwie nieopłacone faktury. Tak samo jeśli chcielibyśmy zobaczyć na przykład, nie wiem, wszystkie nasze faktury z danego miesiąca, no to też nic nie stoi na przeszkodzie, bo tak naprawdę wykorzystując filtry, e, możemy tutaj, e, wybrać opcję data faktury. Jeśli nas interesują powiedzmy tylko te, nie wiem, z lutego, no to zaznaczamy sobie okres czasu i mamy wszystkie faktury przychodowe z, z lutego. Dodatkowo też możemy sobie po prostu je na tym widoku na przykład pogrupować po miesiącu, bo samo Notion pozwala nam właśnie na takie grupowanie i tutaj od razu widzimy te, te faktury miesiąc po miesiącu i od razu sumę, ile tak naprawdę mieliśmy tych przychodów w, w danym miesiącu. Możliwości na rozbudowanie tego jest dużo więcej, bo możemy też się zacząć bawić V A T-em, tak aby był on automatycznie wyliczany i żebyśmy widzieli, ile mamy go do, do zapłaty. Em, albo tutaj możemy też rozszerzać ten moduł związany z klientami, no bo jeśli prowadzimy firmę usługową, to możemy pod tych klientów też, e, podpinać jakieś zadania, albo też na przykład stworzyć dla nich portal klienta, żeby widzieli, jak tutaj wygląda ta sytuacja.
Jak się podobało? Dajcie znać w komentarzach, jakie inne filmy chcielibyście zobaczyć.